Moi kochani, chcecie, ażeby Pan Bóg obdarzał was dobrymi ludźmi wokoło, obdarzał was majątkiem, obdarzał was powodzeniem w życiu. Chcecie cieszyć się Bożym błogosławieństwem we wszystkich sprawach, do których wyciągniecie swoją rękę? Pan Bóg, jak mówi Pismo Święte, troszczy się o te osoby, które troszczą się o Pana Boga. Troszczymy się o Pana Boga wtedy, kiedy współpracując z Nim realizujemy misję, realizujemy powołanie, które od Niego otrzymaliśmy. Widzimy to na przykładzie Hioba. Kiedy Pan Bóg daje komuś jakiś dar, to opakowuje go w problem. U Hioba ten problem był bardzo wielki. Stracił swoje dzieci, stracił swój majątek, stracił swoje zdrowie. Ale w tym wielkim problemie, który przygniótł właściwie Hioba, Hiob nigdy nie zgrzeszył wobec Pana Boga, nie przypisał Bogu nieprawości, ale ciągle wierzył w to, że Pan Bóg jest dobry i że Pan Bóg ostatecznie przygotował dla niego dobrą rzecz i do dobra go prowadzi. Chodzi o to, ażeby kiedy my otrzymujemy w naszym życiu nasz problem, w którym jest w środku dar od Pana Boga, abyśmy nie złorzeczyli Panu Bogu, ale byśmy z zapałem, z zaangażowaniem rozpakowywali ten problem, realizując swoją życiową misję. Nie wiem jak.